Byliśmy świadkami uroczystości naszej, którą co roku obchodzimy, czyli to jest rocznica powołania Armii Krajowej. W tym roku wyjątkowa z właściwie dwóch względów, bo po raz pierwszy będzie obchodzona jako Narodowe Święto Żołnierzy Armii Krajowej, ustanowiona na 14 lutego, podpisana przez prezydenta. Co warto podkreślić, ustawa była przegłosowana w Sejmie jednogłośnie przez wszystkich parlamentarzystów, co się zdarza bardzo rzadko. A po drugie, w tym roku przypada 35. rocznica powołania Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, który reprezentujemy jako Koło Łuków.
Co działo się podczas dzisiejszych obchodów?
Rozpoczęliśmy tradycyjnie mszą świętą w Kościele Podwyższenia Krzyża Świętego. Sprawowali dwaj księża, ksiądz proboszcz Andrzej Kieliszek, który też jest kapelanem naszego koła, i ksiądz kanclerz Jan Babik, który miał homilię. Omówił właśnie o pamięci, o bohaterstwie, jak ginęli żołnierze, ilu zginęło około 100 tysięcy, tak się uznaje ostrożnie. Mimo tego, że Armia Krajowa została rozwiązana w 1945 roku, to dalej żołnierze zeszli do podziemia i część z nich dalej walczyła w szeregach WiN, czyli Wolność i Niezawisłość.
Dlaczego jesteśmy dziś tutaj na ulicy Armii Krajowej? Bo to ostatni punkt tych obchodów zorganizowanych przez Koło Łuków Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej.
Tak, w zeszłym roku po raz pierwszy tutaj przybyliśmy właśnie po mszy. Rok temu przy okazji tego święta, bo doszliśmy do wniosku, że ten pomnik jest taki trochę zapomniany, bo właściwie poza tym, że był wybudowany, odsłonięty w 2003 roku, to nigdy nic przy nim się nie działo. No a jest to pomnik poświęcony Andrzejowi Wacławowi Rejmakowi, pseudonim Ostoja, który był ostatnim komendantem obwodu Łuków. I jest jakby taką naszą tutaj, no bym powiedział, może nawet ikoną i postacią na pewno najważniejszą ze wszystkich żołnierzy II wojny światowej na naszym terenie. Był komendantem obozu w Jacie partyzanckiego.
Kto brał udział w tym ostatnim punkcie wydarzenia?
Brały poczty sztandarowe naszego koła łukowskiego, poczet sztandarowy taki Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, poczet Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej w Trzebieszowie i poczet bojowy sztandaru bojowego właśnie pierwszego Pułku Piechoty, 35. Pułku Piechoty w Jacie.
Będziecie co roku pamiętać o tych, którzy oddawali życie za ojczyznę w Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Armii Krajowej.
No tak byśmy chcieli, póki nam sił wystarczy i okoliczności będą sprzyjały. Jak to się mówi, jak Bóg pozwoli, ludzie nie będą przeszkadzać. A w tym roku jeszcze warto podkreślić, że tutaj miłym zaskoczeniem była dla nas obecność władz samorządowych, czyli pana burmistrza i przewodniczącego Rady Miejskiej. I też jeszcze raz podziękowania dla nich za właśnie w ubiegłym roku. Tutaj widzimy biały maszt, stary maszt został zdemontowany, wymieniony na taki piękny. Mamy nadzieję, że wiele lat posłuży.